No. My jesteśmy na peronie... No jakim my jesteśmy peronie? Drugim. A to chyba dobrym jesteśmy, bo odjeżdżamy z peronu... A nie. Z trzeciego.
Co robimy?
Idziemy na peron trzeci. Na co mamy robić? Plac Marii Lecha Kaczyńskich. Tu jest ten, zobacz.
No.
Można sobie wyjść na plac Marii Lecha Kaczyńskich.
Wychodzimy?
Tak, bo w Krakowie nie ma takiej atrakcji.
No dawaj.
A tutaj można sobie wyjść i, i zobaczyć. Także ja myślę, że trzeba. No. To jest tu?
No czekaj. Nie wiem. To jest gdzieś jakiś ten? No a może to jest tam?
No chyba nie. No nie, no. No jest lipa jakaś. No obawiam się, że...
No postaramy się to było wypadku.
że to było tamto.
Nie tamto?
No dobra, idziemy dalej, no.
Wejdź na A.
No i tutaj też nie.
No ale... Jak to?
No oszukali nas.
Może zdążyli zmienić to, nie wiem.
Jest, czuję się zdradzony tak jak oni w tym samolocie. No kurwa, po prostu. Ja myślałem, że sobie zobaczę. No ale kurde, no gdzie jest plac?
Maria, no to rzuć w lokalizację.
No ale to wiesz co, ja chciałem, wiesz, tak jak człowiek taki zbłąkany, który przychodzi, przylatuje, przy, znaczy przyjeżdża, przepraszam, bo to jest dworzec, przyjeżdża na dworzec, ma kierunkowskaz na plac Lecha Marii Kaczyńskiej.
A może prosto? A może...
I wychodzi, a tam wyjazd autobusu.
A może powinniśmy pójść tam prosto, bo my skręciliśmy.
Ale tam się nie dało iść prosto.
Mm. Tam ludzie czekali na światła.
Aha, czyli na światła. No ale tam też była jakaś ulica, no. Ja myślałem, że to jest jakiś, wiesz, no, eksponowany taki duży plac przed dworcem. Może z pomnikiem jakimś. Myślałem, że może będzie.
Pomnikiem?
No.
Ej, ale w ogóle śmiesznie te Katowice wyglądają.
Jak Katowice.
Ale takie są śmieszne mega. W sensie są jakieś takie włoskie?
Wiesz co, dziwnie, ja się, nie, no ja się tutaj, nie no. To te reklamy są, nie? W Krakowie nie ma tych reklam.
Mm.
Wszędzie są kurwa te billboardy. Ja się odzwyczaiłem od tego, jak to wygląda.
To smakuje jak biała kiełbasa.
Co?
To? Chcesz gryza?
Nie, nie chcę.
Biała kiełbasa.
Jak były te pierwsze, jak były te pierwsze McMuffiny, jak się pojawiły, to były te jajko bacon, były, był ten farmerski, tylko że on był, a czy nie, był z wieprzowiną i z pieczarkami, ten farmerski to jest chyba późniejszy jakiś wynalazek.
Mm.
Ale tak, ale to jest z wieprzowiną. Nie, jakoś ona mi nie...
Nie, mm. Nie wiem w sumie, czemu w ofercie śniadaniowej jest wieprzowina.
Też nie wiem. Ale kiedyś spróbowałem i jakoś mi to nie podeszło do... I już więcej tego stwierdziłem, że nie będę zamawiał. Dlatego właśnie nie, nie, nawet nie jakoś próbować. Potem już jest zimna, to ja nie. Nie chcę.
Nie jest zimno.
No, trochę się wyleżał, więc...
No jedną loda, kajzerkę, McMuffin i połowę frytek.
No.
I jeszcze dwie kawy.
No właśnie.
Jem dosyć sporo.
No właśnie.
Następne jedzenie w Warsie albo w Budapeszcie.
I są takie... Jak w tym, jak najpierw były we Wrocławiu, Krasnale, w Krakowie są smoki, a tutaj są takie śląskie beboki.
No. Słuchaj.
A tu dalej nie ma placu Marii i Lecha Kaczyńskich.
A ty tu po to przyjechałeś, to ja to nie tak mogę.
A ja tu tylko po to, ja tu przede wszystkim po to przyjechałem.
Chodź, czekaj, nie no bo...
Po prostu, no bo, no bo nie, no ja w Krakowie nie mam szansy takiego zobaczyć.
Ale może my powinniśmy...
Tutaj ktoś mordę drze.
Przez jedną rozrywkę. No to po cichu.
Czekaj.
Bóg chce nam dać wszystko.
Aha, to taki, patrzcie, stylowy zegar.
No.
Na żaróweczki jeszcze.
No.
Jeszcze ten, bo ten w hucie, czekaj, to. To w hucie na placu centralnym jest taki zegar, ci go pokazywałem.
No.
I to był zegar, który było, którego prototyp zrobili uczniowie w tym, z, z technikum elektrycznego z Nowej Huty.
Mówiłeś mi, no.
No ale ten, ten, który jest na placu centralnym, czy już tej takiej wersji dużej, już go przerobili na ledy, a ten jest, widzę, tradycyjny.
Mówiłeś mi to, no. Mhm.
I to jest chyba ten, co tutaj kiedyś był, bo tutaj też był taki zegar.
W ogóle musi być.
To jest tego gościa pies chyba.
No, chyba tak.
On chyba on koło nich, tak, on koło nich biegli.
Tak.
Jak prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do Żeby się zaraz znowu nie okazało, że wyjątkowo na inny tor. Jedzie.
To niektóre są otwarte.
No.
Totalnie.
trzysta pięćdziesiąt. To nasz widocznie też jest trzysta czterdzieści dziewięć, też mamy czeski. No to dobra, to lecimy. siedemdziesiąt, czyli z tej strony, dobra. Co? No, czyli z tej strony. Dobra. A co, jednak z tyłem żygasz, czy?
Nie.
Znaczy, wiesz co, kiedyś tak miałem, a teraz też mi jest ciepło.
Nie, nie, nie mam takich tych.
Jedzie już. Jedziemy. Tak będzie ktoś po czesku witał? Nie.
Ładnie.
Bloki jak moje.
No, w Szczecinie też są takie.
No. Ale to takie, no prawie że takie. Znaczy wysokie mniej więcej tej wysokości. Co jest tu? Trzeba mocno. A... No, kiparek wygląda czyściutko, elegancko. Może więcej nie będę pokazywał. Kurde. No chyba, że to klub jest. Ale taki jakiś bagażowy.
No.
Jesteś?
Mhm.
A ci zapowiadają tylko dziesięć.
Up and down.
Elegancko.
Śmiesznie.